Wierności jej tradycjom.
Pierwsze liceum ogólnokształcące w Brodnicy noszące imię Filomatów Ziemi Michałowskiej to szkoła z prawie stupięćdziesięcioletnimi tradycjami. Jedną z nich jest pasowanie na Filomatę uczniów pierwszych klas.
Pasujecie na Filomatę.
Ceremonia prowadzona przez dyrektora szkoły odbywa się specjalnym buzdyganem podarowanym szkole przez jej absolwenta, świętej pamięci księdza prałata Bolesława Lichnerowicza.
Pasujecie na Filomatę. Filomatę. Pasujecie na Filomatę. Pasujecie na Filomatę.
Wybrałam pierwsze liceum dlatego, że jest tu bardzo dobry dobór e, rozszerzeń. Rozszerzam biologię, m, e, chemię i matematykę, co, z czym wiążę później moją przyszłość. Kolejnym aspektem, który zachęcił mnie do przyjścia tutaj do szkoły, jest stuprocentowa zdawalność matur oraz święto, które dzisiaj obchodzimy, wszyscy pierwszoklasiści, czyli pasowanie na filomatę. Co jest bardzo fajne, że nasza szkoła ma taką historię.
Jest to bardzo niespotykana do dziś tradycja w dzisiejszym regionie, nie znajdzie się już takiej. E, Naszą szkołę wyróżnia również e, duża ilość e, kół zainteresowań. E, Mamy koło teatralne e, oraz szachowe. Każdy znajdzie oczywiście coś dla siebie.
I przede wszystkim sympatyczni i pomagający nauczyciele, bo na to nie można narzekać, bo są naprawdę bardzo pomocni. Myślę, że jest to bardzo fajne i że podkreśla, że ta szkoła jest w jakimś stopniu wyjątkowa i fajnie być historią tej szkoły.
Pamiątką pasowania oraz symbolem przynależności do szkoły jest otrzymany przez każdego pierwszaka szkolny krawat. W bieżącym roku szkolnym liceum obchodzić będzie jubileusz stupięćdziesięciolecia swojego istnienia.